Dziecko miało 10 punktów, tak jak moja żona opowiadała, nie przyjmowała ani żadnych lekarstw, niczego, bo była odpowiedź, to na pewno po nospie, to na pewno po tym, a nawet żadnej nospy nie wzięła w czasie ciąży, niczego. Ciąża była super, poród był super, wszystko było super. No a później było widać ewidentnie, że dziecko nie miało kontaktu, nawet wzrokowego, nie dość, że było wiotkie, nie było tego kontaktu, nie było, było myślę, że wiele różnych elementów, które dzisiaj się przypisuje różnym chorobom. Chorobom wiecie jakim. I autyzmowi, i wszystkiemu innemu. Kochanie, chcesz powiedzieć? Może powiedz na głos, jak już mówisz.
No bo tutaj padło pytanie, tak, po której szczepionce, więc te wszystkie problemy zaczęły się, podejrzewam, że to było w 6. miesiącu życia po polio.
Ale też hipergrypy trzeba podejrzewali, to być może błonica także coś chodzi.
Bo to jest wszystko razem teraz.
Tak, tak.
Ale wiesz, skoro też mięśnie, no to najprawdopodobniej ta szczepionka od polio też zaatakowała te mięśnie, tak? Do 6. miesiąca Paweł trzymał świetnie głowę, był bardzo silnym chłopakiem, natomiast po tej szczepionce to było tak, że on po prostu zaczął, wiecie, leciała mu głowa, kiedy chciałam go posadzić, no bo 6. miesiąc, to on po prostu padał, nie? Na bok. No i się zaczęły, w ogóle zaczął tak jakby tracić kontakt z rzeczywistością, nie? W późniejszych już miesiącach, kiedy już zaczęłam szukać, o co chodzi, bo dziecko mi pada, nie siedzi i w ogóle nie raczkuje. W ogóle wymyślił sobie tylko taki, wiecie, on tak się czołgał i jak wąż się przemieszczał, takim na brzuszku, taki, wiecie, ruch. Też pierwsze zabawy, znaczy on później też jak zaczął gdzieś tam się bawić, to była taka zabawa, że on się kładł, brał paluszkiem samochodzik i to było tylko takie przód, tył, przód, tył. Zaczęliśmy, no byliśmy chyba raz u neurologa, stwierdziliśmy, że w ogóle nie ma z kim gadać, nie? W ogóle odpuściliśmy totalnie w tym momencie wszelkie badania. Zaczęliśmy sami szukać i tak się zaczęło szukanie, robienie różnych oczyszczań. Po każdym, słuchajcie, nawet zwykłym odrobaczeniu widzieliśmy niesamowity skok rozwojowy.
No, nawet, wiecie, to nawet wystarczy, że on zaczynał łapać coś, tak? Czy zaczął mówić, znaczy on zaczął mówić dopiero po podaniu Narine, tak?
A ile wtedy miał?
Także 3 lata, 3 lata, ale on już wtedy zaczął mówić całymi zdaniami, bo to tak było, jakby miał totalną blokadę. On rozumiał, co do niego się mówi, natomiast on nie werbalizował tego, co on chce, tylko było y.
Teraz zdrowy jest.
Teraz jest zdrowy chłopak, skończył pierwszą klasę, czyta, liczy, <laughs> biega. Może te mięśnie nie są super ekstra świetnie, znaczy on ma tą hipermobilność, prawda, czyli te stawy są, da radę je wygiąć jakby ponad normę, natomiast mięśniowo nawet ostatnio byliśmy na diagnostyce SI, ponieważ no jeszcze tam gdzieś tam ma jakieś takie... Znaczy fajnie jest na pewno to gdzieś tam mu pomóc jakoś terapeutycznie SI, uważam, każdy gdzieś tam potrzebuje. Byliśmy na diagnostyce i ta kobietka do mnie mówi, poznała historię Pawła i mówi do mnie tak, to wie pani co, to Paweł po prostu, on nie powinien w ogóle mieścić się w normie po czymś takim, a Paweł te wszystkie, bo tam się mierzy napięcie mięśniowe mięśni, on coś tam musi gdzieś tam przytrzymać się i tak dalej, jest ponad normę. Mówi, dzieci z wiotkością mięśni nie osiągają takich wyników. Więc ogólnie na początku robiliśmy terapię ziołowe, oczyszczania, kąpiele w ziołach. Po kąpielach w ziołach też był niesamowity skok rozwojowy Pawła. Najpierw robiliśmy w macierzance, później robiliśmy w trawie z owsa. Z owsa. Po 10 dni, dzień w dzień, po 10 dni, po 20 minut i słuchajcie, po pierwszej takiej kuracji Paweł sikał na zielono.
A to były kąpiele, nie.
Nie, kąpiele. Normalnie parzyłam 6-litrowy gar na początku była macierzanka. Tam wrzucałam, wiecie, garściami, nie wiem, tam 4 garście, taki 5-litrowy, zalewałam to zimną wodą, stało to cały dzień. I dopiero wtedy na wieczór to zagotowywałam i ten wywar przecedzałam do wanny, dolewałam wody i 20 minut. 20 minut on siedział w tej wannie i on po tych kąpielach sikał na zielono.
Później była trawa owsiana, to już nie sikał na zielono, <laughs> ale też, no, też to dawało na pewno skutek, tak? Natomiast nie było to widoczne gdzieś tam gołym okiem. No było tego dużo, więc ja wszystkiego nie pamiętam, co my robiliśmy, różne, przeróżne rzeczy. Natomiast w momencie, kiedy Michał przeczytał książkę Borysa Bołotowa i tam dosłownie na jednej stronie tylko jest o bakterii narine. No i mój mąż jest <laughs> konsekwentny. I w momencie, kiedy nie znalazł tego w internecie, żadnej informacji w Google, wydedukował, że skoro Borys Bołotow jest Ukraińcem, sprawdzi to na Yandexie. Yandexie czy Yandexie? No i oczywiście na rosyjskojęzycznej wyszukiwarce informacji jest masa na temat narine. Oj, chyba mu to 3 miesiące zajęło, zanim się skontaktował z Edwardem, znalazł producenta, znalazł w ogóle, że to istnieje gdziekolwiek i jest dalej gdzieś tam produkowane, bo sami wiecie już nieraz Michał mówił, że było to, no, mało brakowało, aby nie było tej fabryki Edwarda. Znalazł, skontaktował się z Edwardem. Edward nam wysłał paczkę po prostu, wiecie, my nawet nie wiedzieliśmy, co my podajemy, ponieważ Edward nam wysłał te swoje preparaty z napisami armeńskimi w ich... <laughs> Więc my nawet nie wiedzieliśmy, co my podajemy, czy to jest forte, czy to jest zwykłe narine. I 2 tygodnie znaczy przez 2 tygodnie, jak Paweł dostawał, oczywiście inne dzieci też dostawały, my też zresztą też braliśmy, ale była taka sytuacja, pierwsza, którą ja pamiętam, że właśnie od momentu podania narine, 2 tygodnie mniej więcej minęło, Michał wrócił z pracy, usiadł na kanapie, siedzimy my we dwoje i mamy jeszcze 2 starszych synów oprócz Pawła, tak? Tych dwóch starszych sobie biega w salonie, prawda? Tam dalej mieliśmy jeszcze taki korytarz i oni sobie tak biegają we dwóch, ganiają się. I nagle nasz Pawełek wstaje i biegnie za nimi i znowu wraca i biegnie, a my po prostu siedzimy tak we dwoje z otwartą buzią i ja mówię do Michała, ty Michał, może, wiesz, ja jestem matka, nie może tego, ale czy ty widzisz, że nasz Paweł inaczej się zachowuje? On biega. A Michał do mnie mówi tak, ty też to widzisz?
I tu się zaczęło. To był ten, wiecie, ten moment, że wow, ruszyło i że to jest naprawdę. On zaczął mówić po narine. On zaczął mówić już pełnymi zdaniami, tak jakby mu, wiecie, ta blokada się odblokowała, bo on rozumiał, polecenia rozumiał, on je wykonywał, natomiast nie mówił, tak? No i od tego momentu się zaczęło. Michał powiedział, kochanie, jak ty sobie chcesz, bo oczywiście tam jeszcze mieliśmy z rodziny inne jeszcze sygnały, że wow, to się zmieniło, tamto się zmieniło. Nasz średni syn od urodzenia miał rzadką kupę, tak? Lekarze mówili, no to tak jest, przecież on nie choruje, nie? Znaczy on nie miał biegunki, po prostu robił rzadką kupę za każdym razem, tak? No i w momencie podania narine wszystko się skończyło, tak? Znaczy była normalna, tak? Uformowana, wszystko super. Więc po tych wszystkich tych wydarzeniach Michał powiedział, kochanie, jak ty sobie chcesz, ja to muszę dać ludziom. I tak się zaczęła nasza przygoda z tym, jak Narine sprowadzić do Polski.